Cześć ludziska, z tej strony Maxim. Dzisiaj pokażę Wam pierwszą z moich gierek znanej firmy VTech. Tych gierek było dość dużo. Ja pokażę Wam gierkę właśnie Monkey. Jestem akurat z niej dumny, widzicie, ja tutaj mam wersję niemiecką tak naprawdę. Niemiecką wersję, te pudełeczko trochę jest spatygowane. Nie do wszystkich gierek mam pudełka, nie do wszystkich gierek mam instrukcję. Tutaj akurat się trafiło, że mam. Jak widzicie, mamy niemieckie napisy, ale nie martwcie się, nikt do nas strzelać nie będzie. Także jak widzicie, tak się prezentuje pudełko. No i może pokażę Wam w środku, jak to tutaj wygląda. Ok. Mamy jakąś niemiecką instrukcję, gdzie możemy tutaj tak naprawdę poczytać o funkcjach tego. Tutaj mamy właśnie czy zegarek, czy mamy inne przeróżne rzeczy. Oczywiście mamy też wygląd ekranu, gdy wszystko się świeci, także możemy sobie skontrolować, czy nasza gierka prawidłowo wszystko wyświetla, czy wszystkie znaki są po prostu wyświetlane na ekranie. Mamy łopatologiczną instrukcję o umieszczaniu baterii. No i tutaj mamy tak naprawdę opis tego, co tutaj możemy zrobić z tym minutnikiem. Mamy tutaj, znaczy minutnikiem, mamy zegar, mamy tutaj tak naprawdę budzik, inne pierdołki. Ja niemieckiego nie potrafię oprócz kilku zwrotów. Niech sobie ta instrukcja gdzieś tam leży. Ok, mamy wyżłobienie, trochę tutaj mam nadżarty tak naprawdę ten styropian. Wyżłobienie, też mówię, mamy styropian z wyżłobieniem na gierkę. Ok, ja sobie to odłożę. Mamy bateryjki. Gierka jest zasilana tak naprawdę, nie wiem, czy to będzie widać tutaj dokładnie. To jest bateria cieńsza, jeżeli chodzi o te dwa rodzaje baterii, AG12 tak naprawdę, czyli inaczej L1142. Tymi dwoma bateriami zasila się tą daną gierkę. Teraz pokażę Wam, jak wygląda sama gierka. Jak widzicie, jest dosyć mała, jeżeli chodzi o dorosłą męską dłoń. Tak naprawdę widzicie, wielkościowo prezentuje się mniej więcej w dłoni tak. No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj złote pokrycie górne, złotą tą obudowę. Mamy w tle, jeżeli chodzi o ten ekranik, jakieś tam trzy palmy razem z trawą, dwa przyciski do kontrolowania naszego małpobijcy i mamy też przyciski. Mamy tutaj wciśnięty do środka, że tak powiem, bo to jest guzik, który specjalnie jest tak zrobiony, do ustawiania zegara i mamy też oczywiście wybór dwóch gierek.
I guzik time. Ok, jeżeli chodzi o tył, jak widzicie, możecie sobie to tutaj pooglądać. I widzicie te drugie oznaczenie baterii LR43 lub SR43, ale tak jak mówię, ja się będę posługiwał AG12, AG13 w moich filmikach. Jak widzicie, gierka jest z Hongkongu z 1981 roku. Posiada stopkę. Ok. Można sobie gierkę gdzieś tam postawić na półeczce, żeby się prezentowała, jeżeli ktoś tego typu rzeczy zbiera. I co tutaj jeszcze mamy? Mamy klapkę. Umieścimy baterię w środku i zaraz zobaczymy, jak ta gierka wygląda w praniu. Oczywiście z tej firmy jest bardzo dużo gierek. Ja polecam sobie przestudiować sieć. Ok, mamy gierkę. Jak widzicie, na moment zaświeca nam się wszystko. Także możemy sobie skontrolować, czy wszystko mamy doświetlone w każdej pozycji, czy wszystkie tak naprawdę przyciski tutaj śmigają. Jak widzicie, słychać gierkę. My jesteśmy u góry tym gościem z tą pałą i pałujemy małpy. Ja tutaj pierwszej małpie dałem tak naprawdę wciąć kokosa. Jak widzicie, mamy trzy możliwości tylko. Nie wiem, czy to będzie widać, ja tutaj postaram się bliżej. Ok. I pałujemy małpy. Oczywiście zbieramy punkty. Mi dość ciężko się gra, bo teraz mam akurat niewygodną pozycję. Także, ale zresztą tu nie chodzi o to, żebym ja pokazywał wam mega, jak się w to gra, tylko żebym pokazywał wam samą gierkę. Jak widzicie, pałujemy małpki, poprawiając nasz wynik. Także tak prezentuje się Monkey od VTech. Ja się z wami żegnam. Będziemy się widzieć w następnych filmikach. Trzymajcie się na razie. Hej!